Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego mimo wszystkich twoich szczerych i najlepszych starań on wciąż pozostaje emocjonalnie zdystansowany i jakby całkowicie niezainteresowany? Otaczasz go troską i pełnym zrozumieniem. Zawsze jesteś gotowa przybiec z pomocą w każdej, nawet najmniejszej trudnej chwili. Poświęcasz swoje własne, osobiste interesy dla jego komfortu i wygody, a w zamian otrzymujesz jedynie chłód, bijącą od niego obojętność i to bolesne uczucie, jakby w ogóle nie zauważał tej bezcennej wartości, tego niezwykłego daru, który mu tak szczodrze i zupełnie bezinteresownie ofiarowujesz. Być może nigdy nie analizowałaś tej konkretnej sytuacji pod takim właśnie kątem, ale nie jest wykluczone, że właśnie w tym i tylko w tym tkwi prawdziwy korzeń problemu, ten subtelny, niepozorny na pierwszy rzut oka paradoks, który wciąż umyka twojej uwadze. Dziś poruszymy temat niezwykle delikatny, który może wywołać w tobie pewien dyskomfort, a nawet dotknąć, poruszyć najczulsze i najbardziej wrażliwe struny twojej duszy. Jednak jest to temat, o którym musimy bezwzględnie, otwarcie i szczerze porozmawiać, zmierzyć się z nim. Istnieje bowiem bardzo powszechna pułapka emocjonalna, w którą niestety wpada wiele kobiet, nawet nie zdając sobie z tego w ogóle sprawy. To nieuświadomiona dynamika, głęboko i wnikliwie zbadana w pracach psychologii analitycznej samego Carla Junga, która to dynamika może stanowić klucz do pełnego zrozumienia jego braku zainteresowania twoją osobą i ma bezpośredni, bardzo silny związek z archetypem grzecznej dziewczynki, tak głęboko i mocno zakorzenionym w naszym społeczeństwie. I pozwól mi od razu, na samym wstępie, wyjaśnić pewną kwestię, aby uniknąć wszelkich możliwych nieporozumień. Sama w sobie dobroć absolutnie z pewnością nie jest problemem i nikt przenigdy nie namawia cię do rezygnacji z tej cennej i niezwykle ważnej cechy. Problem pojawia się w tym konkretnym momencie, gdy ta dobroć przekształca się w starannie odegraną rolę, w sztuczną, narzuconą z zewnątrz maskę, za którą zaczynasz ukrywać swoje prawdziwe, autentyczne ja. Kiedy twój wewnętrzny blask, twoje szczere i zupełnie nieudawane pragnienie kochania, troszczenia się i zadowalania zaczyna systematycznie i silnie tłumić inne, nie mniej istotne, równie ważne i nieodłączne aspekty twojej wielowymiarowej, złożonej osobowości.
Twoją naturalną zdolność do odczuwania gniewu, twoją wewnętrzną siłę i wrodzoną niezależność, twoją zmysłowość i pełną swobodę bycia sobą, twoją odwagę i zdrową śmiałość w stanowczym bronieniu własnych granic. Bo przecież zgodnie z głęboką nauką Junga, wszystkie te nasze cechy i przejawy, te strony naszej natury, które starannie wypieramy lub usilnie tłumimy w sobie, zostają bezceremonialnie odrzucone i spychane do cienia naszej podświadomości. A wszystko, co raz zostanie wyparte w ten ukryty cień, prędzej czy później nieuchronnie upomni się o swoje należne miejsce, zamanifestuje się w sposób najbardziej nieoczekiwany, czasem wręcz szokujący i bardzo często, niestety, niezwykle nieprzyjemny. Dlatego proszę, zostań ze mną do końca i uważnie śledź każdy tok moich myśli, ponieważ to, co teraz usłyszysz, może całkowicie i fundamentalnie zmienić twoje postrzeganie nie tylko twoich romantycznych relacji, tego konkretnego związku, ale także, co najważniejsze, samej siebie. Grzeczna dziewczynka, ta jedyna, która nigdy nie ośmiela się ustanawiać jasnych i wyraźnych granic, która zawsze i we wszystkim zgadza się na wszystko, nawet jeśli idzie to całkowicie wbrew jej własnym, głębokim pragnieniom i potrzebom, która nieustannie znajduje się w stanie pełnej gotowości do usług i przyjścia z pomocą na pierwsze skinienie. To jest właśnie kobieta, która stopniowo, powoli, krok za krokiem przestaje wywoływać u mężczyzny żywe zainteresowanie i jakikolwiek emocjonalny odzew. Staje się zbyt przewidywalna, zbyt prosta, zbyt wygodna w obyciu, staje się zbyt łatwym łupem. A kiedy stajesz się dla niego absolutnie, do bólu przewidywalna, nie ma już znaczenia, jak silne i jak szczere były jego pierwotne uczucia do ciebie, jego nieświadome, głęboko zakorzenione pragnienie nowości, stymulacji emocjonalnej i elementu niepewności nieuchronnie zacznie szukać nowych, bardziej pobudzających źródeł gdzieś zupełnie indziej. Prawda, jaka by nie była gorzka i nieprzyjemna, często okazuje się brutalnie szczera i okrutna. Nadmierna grzeczność to stałe i wyczerpujące dążenie do zadowolenia wszystkich wokół i podobania się w paradoksalny, wręcz zdumiewający sposób może sprawić, że staniesz się dla niego kompletnie niewidzialna, że pozbawi cię twojej unikalnej indywidualności i naturalnego magnetyzmu. Carl Jung wyjaśniał ten złożony fenomen tym, że ludzka dusza ze swojej najgłębszej, prawdziwej natury jest dualistyczna, jest utkana z biegunowości, ze wzajemnie uzupełniających się przeciwieństw. Wewnątrz każdej kobiety, bez cienia wątpliwości, żyje subtelna czułość, urzekająca łagodność i prawdziwa słodycz duszy. Jednak obecny jest w niej także nieposkromiony ogień wewnętrznej siły i hipnotyzująca głębia intensywności emocjonalnej. I wreszcie ta kusząca, nieodgadniona tajemnica ukryta w najgłębszych zakamarkach jej kobiecej istoty. W niej żyje kobieta, która potrafi wzbudzić prawdziwe zainteresowanie, która nie boi się powiedzieć stanowcze nie, gdy jest to naprawdę konieczne, która nie jest skrępowana paraliżującym, wszechogarniającym strachem przed niepodobaniem się czy wywołaniem czyjejkolwiek dezaprobaty. Kiedy tłumisz wszystkie te ważne i żywe strony swojej wielowymiarowej osobowości i ograniczasz się jedynie do wąskiej, jednowymiarowej i jednostronnej roli grzecznej dziewczynki, twój naturalny magnetyzm, twoja wrodzona, wewnętrzna atrakcyjność nieuchronnie blakną i gasną, tracąc cały swój blask. Co jeszcze gorsze, twoja własna podświadomość zaczyna odczuwać coraz większe, narastające uczucie rozczarowania. Gromadzi w sobie urazę, żal i gorycz. Czuje się zdradzone i głęboko, dotkliwie zranione, nawet jeśli ty sama, nie od razu, świadomie, uświadamiasz sobie te głębokie i skomplikowane procesy. Znasz przecież to dręczące, uporczywe uczucie, nieprawdaż? To przygnębiające poczucie, że jesteś bezwstydnie, permanentnie wykorzystywana, że oddajesz zbyt wiele swojej siły psychicznej, swojego cennego czasu i energii, a otrzymujesz w zamian niewybaczalnie, żałośnie mało, a mimo to nadal desperacko, kurczowo uczepiona umykającej nadziei, próbujesz stać się jeszcze bardziej idealną, jeszcze bardziej wyrozumiałą, jeszcze bardziej dostępną w każdej, absolutnie każdej chwili. Otóż zdradzę ci pewną straszną tajemnicę. Tajemnicę, która może zmienić twoje spojrzenie. Korzeń tego problemu, najprawdopodobniej, leży w o wiele głębszej i o wiele bardziej złożonej dynamice wzajemnych relacji, niż może ci się wydawać na pierwszy rzut oka. Nie chodzi tylko i nie tyle o to, że on od czasu do czasu ignoruje twoje wiadomości czy telefony, ile o to, że ty uparcie, z wielką determinacją ignorujesz swój własny cień, te właśnie ważne, często bolesne części siebie, które starannie unikasz zauważenia i pełnego zaakceptowania. A to z pewnością ma bardzo poważne i dalekosiężne, trudne do przecenienia konsekwencje dla twojego dobrostanu emocjonalnego. Dlatego nie dziwi, że wiele kobiet ostatecznie dochodzi do stanu całkowitego, potwornego wyczerpania psychicznego i fizycznego, emocjonalnego wypalenia i głębokiej, poważnej utraty energii życiowej.
Dzieje się tak dlatego, że nieustannie i wyczerpująco, z ogromnym wysiłkiem, próbują wcisnąć się w sztywne, ograniczające ramy narzuconego przez społeczeństwo idealnego obrazu, idealnej dziewczyny, idealnej partnerki, kobiety wszystko rozumiejącej i wszystko wybaczającej, zupełnie nie uświadamiając sobie przy tym, że w tej niekończącej się i jałowej pogoni za cudzą aprobatą i zewnętrznym uznaniem w najbardziej okrutny, bezduszny sposób zdradzają same siebie, swoje prawdziwe, autentyczne pragnienia i potrzeby. To, co powiem ci dalej, może w pewnym stopniu cię zaskoczyć, a być może nawet zaszokować, ponieważ paradoksalne, nieoczywiste rozwiązanie tego problemu nie polega wcale na desperackim bieganiu za nim, próbując na siłę zwrócić jego uwagę, a tym bardziej na uciekaniu się do manipulacji i podstępnych, wyrachowanych gier, próbując wzbudzić jego zazdrość. Rozwiązanie leży w o wiele głębszej płaszczyźnie, w złożonej i żmudnej, wymagającej poświęcenia pracy nad pełną integracją wszystkich tych rozproszonych części twojej wielowymiarowej osobowości, które tak starannie i pracowicie ukrywasz nawet przed samą sobą, bojąc się je ujawnić światu. Ale nie martw się i nie trać nadziei. Najciekawsze i najważniejsze, kluczowe dla twojej przyszłości, jeszcze przed tobą. Uzbrój się w cierpliwość i pozostań ze mną. W następnej części naszej rozmowy szczegółowo i wyczerpująco opowiem ci o tym, jak konkretnie zaczyna się ten niełatwy, ale absolutnie nieunikniony proces wewnętrznej integracji i jak, uzyskawszy wreszcie pełny dostęp do tej ogromnej, uśpionej, wewnętrznej siły, która już drzemie w tobie, ale której być może nigdy wcześniej nie wykorzystywałaś w pełni, nie tylko fundamentalnie zmienisz jego postrzeganie twojej osoby, twojej wartości, ale co o wiele ważniejsze, odzyskasz prawdziwą, niezłomną siłę i niezachwianą pewność siebie w każdej, absolutnie każdej relacji, którą stworzysz. A teraz proszę, bądź bardzo, wręcz ekstremalnie uważna na każde moje słowo, ponieważ to, co zamierzam ci odkryć, może stać się prawdziwym punktem zwrotnym, decydującym, przełomowym momentem, wręcz znaczącym przełomem w twoim życiu osobistym. Jeśli nie włożysz wystarczającego wysiłku, aby głęboko i prawdziwie zrozumieć rzeczywiste przyczyny jego pozornego braku zainteresowania, ryzykujesz narazić się na niekończące się, bolesne powtarzanie tego samego bolesnego scenariusza z roku na rok i, co jeszcze gorsza, nadręczące i bezowocne, zupełnie niepotrzebne próby obwiniania wyłącznie siebie, grzebania w swoich rzekomych, często wyimaginowanych niedoskonałościach. Dlatego zrób teraz następującą rzecz. Zrób to od razu.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie, bez wahania, zasubskrybuj, aby nie przegapić żadnego ważnego, kluczowego odcinka. Zostaw lajka pod tym filmem, jeśli uważasz go za przydatny i aktualny, abym wiedział, że ta treść naprawdę rezonuje z waszymi sercami. I koniecznie podziel się w komentarzach swoimi osobistymi historiami. Czy zdarzyło ci się kiedykolwiek doświadczać tego dręczącego, przytłaczającego uczucia, że oddajesz zbyt wiele swojej siły psychicznej i energii, pozostając przy tym w cieniu emocjonalnym i nie otrzymując należnego uwagi i uznania? Bo to, o czym będziemy mówić dalej, to coś, co wiele osób niestety woli ignorować lub wręcz zaprzeczać, udając, że problem nie istnieje, ale co w rzeczywistości ma ogromny, niezwykle silny wpływ na skomplikowaną dynamikę emocjonalną praktycznie wszystkich, bez wyjątku, romantycznych relacji. To niewidzialne, podświadome siły, które ukradkiem i bezszelestnie kształtują pożądanie, przywiązanie i zainteresowanie między dwojgiem ludzi. A ten, kto odmawia zrozumienia i wzięcia pod uwagę tych potężnych, fundamentalnych sił, ostatecznie zawsze jest stratny i cierpi o wiele bardziej niż powinien. Dlatego zostań ze mną do samego końca, a w ciągu najbliższych minut uzyskasz pełne i głębokie, kompleksowe zrozumienie tego, dlaczego nadmierna grzeczność i ciągłe dążenie do zadowolenia w paradoksalny, wręcz absurdalny sposób może odstraszać nawet tego mężczyznę, na którym szczerze naprawdę ci zależy. I co o wiele ważniejsze, wreszcie dowiesz się, co dokładnie, krok po kroku, trzeba zrobić, aby fundamentalnie, na zawsze przełamać obecną, niekorzystną sytuację na swoją korzyść i zbudować zdrowe i harmonijne, trwałe relacje oparte na wzajemnym, szczerym szacunku i prawdziwej miłości. I proszę, nie pozwól sobie na to, nie odkładaj oglądania tego filmu na później, ponieważ zawiera on jeden kluczowy i niezwykle ważny moment, jedną informację, która może całkowicie wywrócić, wywrócić do góry nogami twoje dotychczasowe wyobrażenie o tym, jak budujesz swoje relacje z mężczyznami, jak pozycjonujesz się w nich i jakie strategie zachowania wybierasz. I jeśli przegapisz ten decydujący, przełomowy moment lub zdecydujesz się teraz odejść, nieuchronnie ominie cię ten najważniejszy szczegół, ten brakujący element układanki, który łączy w całość wszystkie pozostałe elementy tej skomplikowanej, życiowej układanki. Weź głęboki oddech, zrelaksuj się i otwórz się na nową, cenną wiedzę, ponieważ to, co usłyszysz dalej, może spowodować głębokie i prawdziwie rewolucyjne, nieodwracalne zmiany w twoim życiu. A wiesz, co jest najbardziej paradoksalne i zdumiewające w tej całej niełatwej sytuacji?
Często kobieta w samej głębi swojej duszy szczerze jest przekonana, że robi wszystko absolutnie, w stu procentach poprawnie. Naiwnie rozumuje mniej więcej tak. Przecież zawsze jestem obok, otaczam go szczerą troską, nieustannie okazuję czułość i uwagę. Jestem gotowa przyjść z pomocą w każdej chwili, kiedy tylko tego potrzebuję. Robię wszystko, co w mojej mocy. A jednak coś w tym wszystkim nieuchwytnie, subtelnie idzie nie tak. On z jakiegoś niewytłumaczalnego dla ciebie powodu nie spieszy się zacieśniać więzi, nie okazuje inicjatywy w relacji, wydaje się nieco zdystansowany i emocjonalnie chłodny, jakby był fizycznie obok ciebie, ale jego myśli były gdzieś bardzo daleko, poza twoim zasięgiem. I to zadaje cichy, ale przez to nie mniej dręczący, uporczywy ból, który powoli, ale nieubłaganie podkopuje twoją wiarę w siebie, twoją pewność siebie, każe ci wątpić we własną atrakcyjność i adekwatność. Może jednak przesadzam z moimi oczekiwaniami. Może moje oczekiwania są zbyt wygórowane i wymagam od niego po prostu zbyt wiele uwagi i troski z jego strony? Ale ukryta prawda, ta gorzka rzeczywistość, której nigdy nie opowiedzą ci w gotowych poradach z kolorowych magazynów i popularnych kobiecych stron internetowych, polega na tym, że mężczyznę prawdziwie wiąże z kobietą wcale nie logika komfortu i wygody, i nie twoja bezwarunkowa gotowość bycia zawsze pod ręką, lecz siła i niezaprzeczalna głębia wpływu emocjonalnego, jaki na niego wywierasz, jaki potrafisz wywrzeć. Męska podświadomość działa na zasadzie, że nie uczepia się z łatwością bezpiecznej, przewidywalnej i pozbawionej wyrazistych barw rutyny. Aktywizuje się w pełni i prawdziwie tylko wtedy, gdy mężczyzna doświadcza silnych i zapadających w pamięć emocjonalnych wzlotów, intensywnych przeżyć, kiedy czuje coś, co wyrywa go ze zwykłego, automatycznego trybu i sprawia, że jego serce bije szybciej, a umysł pracuje na wyższych obrotach. I to nie ma absolutnie nic wspólnego z manipulacją, podstępnymi grami czy wyrafinowanymi próbami wzbudzenia zazdrości. Chodzi o szczerą i głęboką obecność w każdej wspólnie spędzonej chwili, o nasycenie emocjonalne, o te bezcenne, niepowtarzalne momenty, które jednocześnie budzą jego umysł i ciało, zachwycają jego wyobraźnię i burzą jego zmysły.
To tak, jakby każda chwila spędzona z tobą pozostawała w jego pamięci w postaci jaskrawego, żyjącego i znaczącego symbolu, wypełnionego szczególnym, wyjątkowym znaczeniem. I właśnie te symbole, wsparte silnymi i autentycznymi emocjami, tworzą najgłębsze i najtrwalsze więzi między dwojgiem ludzi. Więzi trudne do zerwania. Nawet jeśli nie jest w stanie racjonalnie tego wyjaśnić, często mylimy się sądząc, że miłość to synonim stabilności i przewidywalności i że im spokojniejsze i bardziej jednostajne relacje, tym lepiej dla obu partnerów. Ale stabilność pozbawiona elementu emocjonalnego nieuchronnie i stopniowo zamienia się w nudną, szarą rutynę. A rutyna, w której całkowicie brakuje jaskrawych i zapadających w pamięć wrażeń, niestety nie utrwala się trwale i głęboko w męskiej podświadomości, nie zostawia w niej śladu. Przypomnij sobie te pary małżeńskie, które spędziły ze sobą długie lata, ale z boku wydaje się, że łączy je jedynie wspólne prowadzenie domu i utrwalone nawyki. Wszystko funkcjonuje jak dobrze naoliwiona maszyna, ale w relacji całkowicie brakuje tej iskry, tej siły życiowej, która nadaje relacjom głębi i sensu. Z drugiej strony są ludzie, których spotykamy na krótko, ale którzy z jakiegoś niewytłumaczalnego powodu na zawsze pozostają w naszej pamięci, wyryci w naszej świadomości. Dzieje się tak właśnie dlatego, że między wami powstała silna więź emocjonalna, wydarzyło się coś znaczącego na poziomie emocjonalnym i właśnie to tworzy prawdziwe, głębokie przywiązanie. Można to porównać do oglądania filmów. Możesz obejrzeć sto lekkich komedii i zapomnieć je wszystkie w ciągu tygodnia. Ale tę dramę, która zmusiła cię do płaczu, która odebrał ci mowę w finale, która poruszył jakieś głębokie struny twojej duszy, zostawiła w tobie piętno, nie zapomnisz nigdy. W relacjach wszystko działa na tej samej zasadzie. Kobieta, która potrafi wywołać u mężczyzny silne emocje, czy to lekkość niespodziewanego uśmiechu, siła spojrzenia mówiącego więcej niż tysiąc słów, czy intrygująca tajemniczość milczenia, pozostaje w jego pamięci, nawet gdy jej nie ma obok, w jego myślach. I wcale nie chodzi o to, żeby fundamentalnie zmieniać swoją osobowość i stawać się kimś zupełnie innym. Chodzi o to, żeby uznać i zaakceptować siłę emocjonalną, która już jest w tobie, ale która być może ukryta jest za ciągłym, nieustannym dążeniem do zadowolenia i podobania się wszystkim, kosztem siebie. Czasami problem często nie polega na tym, co pokazujesz na zewnątrz, ale na tym, czego boisz się pokazać ze strachu przed jego utratą. Ale jak to bywa paradoksalnie, właśnie to, co tak usilnie ukrywasz, posiada ogromną, nieodpartą moc, zdolną sprawić, że on prawdziwie się do ciebie przywiąże, zauroczony twoją autentycznością. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy podejmujesz stanowczą decyzję o wyjściu z roli przewidywalnej kobiety i zaczynasz na nowo pozwalać sobie żyć pełnią życia i wywoływać autentyczne, mocne emocje. Kiedy uświadamiasz sobie, że nie musisz być idealna w każdej jednej sekundzie swojego życia, ale musisz być niezapomniana przynajmniej w niektórych chwilach, to fundamentalnie, niezwykle silnie zmienia wszystko. Bo ostatecznie obok siebie człowieka zatrzymuje nie komfort posiadania, nie poczucie bezpieczeństwa, lecz podświadomy, głęboko zakorzeniony strach przed utratą czegoś, czego po prostu nie można znaleźć po raz drugi, czegoś unikalnego. Podziel się w komentarzach. Ja też jestem na tej drodze. Jeśli wszystko, co teraz usłyszałaś, wywołuje w tobie silny, emocjonalny odzew, chcę wiedzieć, kto jeszcze doświadcza podobnej wewnętrznej, głębokiej transformacji. Jest jeszcze jedna rzecz, o której prawie nikt głośno nie mówi, ale która zadaje ogromne szkody relacjom, podkopując je od środka. To utrwalona idea, że stała, nieograniczona dostępność to największy i często jedyny dowód miłości. Wydaje się to takie piękne, prawda? Być zawsze gotową odpowiedzieć, pomóc, wysłuchać, rozwiązać problemy drugiej osoby. Ale w praktyce jednak zaciera to twoją obecność w jego wyobraźni, sprawiając, że stajesz się mniej interesująca, mniej pociągająca. Staje się zbyt łatwo, zbyt przewidywalnie, wręcz nudno. A to, co jest zbyt łatwe, zazwyczaj dużo, dużo mniej cenimy. Nie dlatego, że on jest zły czy egoista, ale dlatego, że ludzkie pożądanie działa po prostu inaczej, na innych zasadach. Pożądanie rodzi się z braku, z dystansu, z poczucia, że druga osoba nie należy do nas całkowicie i jest czymś do odkrycia, czymś do zdobycia. Gdy czuje, że może cię mieć w każdej chwili jak zechce, tak długo, tylko tak długo, jak tego potrzebuje, zainteresowanie umyka między palcami, niemal niezauważalnie dla niego, rozpływa się w powietrzu. Ciężko to mówić. Wiem, bo wiele kobiet nauczono, że prawdziwa miłość to całkowite, bezwarunkowe poświęcenie, że bycie zawsze blisko, zawsze dostępną. To jedyne właściwe zachowanie w związku. Ale tutaj zbliżamy się do bardzo delikatnego momentu naszego życia emocjonalnego.
Nie wszystko, co wydaje się słuszne w teorii, znajduje potwierdzenie w praktyce. I najbardziej niebezpieczne jest absolutnie zgubne dla nas samych i dla relacji, gdy mylimy przywiązanie z uzależnieniem. Uzależnienie się kurczowo uczepia, desperacko nalega, z niecierpliwością wybiega naprzód, nie daje przestrzeni. Przywiązanie potrafi czekać z ufnością, potrafi oddychać, potrafi ufać drugiej osobie i procesowi, który się rozwija. I ta fundamentalna różnica zmienia wszystko w relacji, nadaje jej nowy wymiar. Jest klasyczna scena, którą być może już przeżyłaś lub byłaś jej świadkiem. On znika, czasem bez ostrzeżenia, znika prawdziwie. A kiedy się pojawia, wysyła krótkie „cześć, zaginiona” i ty, w porywie emocji, odpowiadasz po sekundach, natychmiast z ulgą, że czekałaś. Ale w środku coś boli, kłuje boleśnie, ponieważ w głębi duszy wiesz, że wrócił tylko dlatego, że wiedział, że będziesz tam na niego czekać, bez względu na wszystko. I to z czasem powoli, ale nieubłaganie podważa twoją wartość emocjonalną, twoją wewnętrzną siłę. Jung mówił, że wszystko, co jest wypierane, wraca ze zdwojoną, potężną siłą i dotyczy to również twojego własnego zaniedbywania siebie, ignorowania swoich potrzeb. Im bardziej wymazujesz swoją własną tożsamość, żeby za wszelką cenę zatrzymać kogoś obok, tym silniej będzie narastać twoje wewnętrzne bunt i oburzenie. Część ciebie będzie krzyczeć o szacunek, o równowagę, o przestrzeń osobistą. Współczesna psychologia, w tym wybitni autorzy tacy jak Esther Perel, w swoich badaniach już pokazała, że pożądanie karmi się tajemnicą, że to nie całkowite zespolenie, fuzja dwóch osób, podtrzymuje ogień, lecz istnienie dwóch odrębnych, kompletnych światów, które spotykają się z wyboru, a nie z obowiązku. Nie musisz być obok niego fizycznie przez cały czas, w każdej chwili, żeby być niezapomnianą, by pozostać w jego pamięci.